Prawie w to wszedłem, ale nie baw się w to sam. Obracamy wszystkim inwestycjami jednocześnie. Mamy jakieś 12,4 Maklerzy pracują dzień i noc. Klient zarabiamy, bierzemy prowizję chłopaki. Tak trzymać. Maklerzy. I dziwacy. 12,4 miliona? Tak, ale to nic. Z tobą przekręcimy 20. Celujemy głównie w młodszych: muzyków, piłkarzy i influencerów z kupą forsy i wielbicieli. Czajisz? Takich jak Sławę. Właśnie. Pójdzie za nimi całe pokolenie. Wreszcie dociera do nich, że ciężka praca jest opodatkowana, a majątek nie. Tak to obmyślił rząd. Po... Idziesz? A najlepsze, że gdy pieniądze pracują same, człowiek ma czas na ważniejsze rzeczy w życiu. Pięknie to. Umiesz grać? Rewanż. <śpiewanie> Chodź. Trzy, wiesz co myślę? Trójka spoko, ale Twoja rodzina bardziej doceni pięć. To nie stanie się samo. Tak jak Amir, musicie odważyć się skoczyć. Odważycie się? Tak. Odważycie? Bach. Co to jest? Zaczekaj. かっ